Zresztą to jest telewizor ze śmietnika, to co ja będę inwestował w jakieś nowe diody? A jak nie zadziała, to co? A tak to się chociaż pobawię. Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Dziś kolejny telewizor ze śmietnika. Próbuję go naprawić. Zapraszam. O, telewizor oczywiście jest sprawny i niesprawny. Sprawny, bo działa, a niesprawny, bo nie ma podświetlenia. Pierwszy raz yy, mam okazję próbować naprawić takie coś. Standardowo albo i niestandardowo mamy tutaj dwa paski taśmy ledowych naklejonych, góra i dół. No i tutaj, jak widać, takie zarysowania. Pozwoliłem sobie yy, zeskrobać po prostu ten lakier, laminat i dostać się do ścieżek, żeby każdą diodę yy, sprawdzić, bądź w pary lub podwójnie sprawdzić. I tak, pozaznaczałem sobie tutaj kropeczkami. Jedna kropeczka, w tym przypadku są dwie kropeczki, zaraz powiem dlaczego. Tu jest jedna kropeczka, jedna kropeczka, po dwie kropeczki. Miernik mam ustawiony na, w takim zakresie. Jak to te kropeczki? Czyli tak, bez kropeczek w zakresie dioda się świeci. W tym przypadku, jak mam dwie kropki, które zaznaczyłem, to jest około czternastu ohmów. W tym przypadku akurat jedna kropeczka sto siedemdziesiąt pięć ohmów. W tym przypadku teraz weźmiemy zasilacz. Wziąłem. Zasilacz ustawiony jest na trzy wolty plus minus.
No, lepiej świeci. Czyli jak mamy dwie kropeczki, siedemdziesiąt tam było, nie, piętnaście ohmów chyba to było, to się na zasilaczu nie świeci, a ta się zaświeci. A jakbym chciał ustawić, ustawić, nie ustawić, tylko podłączyć je w pary, to jedna z nich się świeci, tamta się nie świeci. Chyba widać. Chyba nie zasłaniam za bardzo. Tutaj jest uszkodzona z tymi dwoma kropeczkami. I tak to posprawdzałem. No to co? No trzeba to wszystko zerwać, nakleić nowe. Oczywiście e, będę drutował, dziadował. Zasilacz tym razem taki ruski. One są dość tutaj solidnie przyklejone. One tak nie chcą w ogóle się oderwać. Mam tutaj dwa pakiety taśm LEDowych. One oczywiście są sprawne. I oczywiście nie pasują ani rozstawem tutaj tej płytki, ani rozmieszczeniem diod w odpowiednich miejscach. Hmm. Postanowiłem, że trochę podziaduję. Powycinam sobie paski. Taśma dwustronna. Poprzyklejam w tych odpowiednich miejscach. Tutaj nawet gdzieniegdzie, w sumie to chyba wszędzie, pozaznaczałem sobie kropeczkami, gdzie mają być umieszczone te diody z soczewkami. Otwory są dość duże, więc tolerancja jakaś jest, gdyby mi się coś tam pomyliło, delikatnie przesunęło. Później to przewodami połączyć odpowiednio.
No i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. To są nieoryginalne, z odzysku. Jedne jak i drugie. Tu nawet gdzie nigdzie nie ma tych soczewek, ale mam pomysł, jak te soczewki przykleić. Oczywiście yy, na gluta. Nie no, żartuję. Yy, tutaj chyba brakuje mi tylko dwóch. Raz, dwa. Tak to wszędzie są, ale wyliczyłem. Tutaj jest dwadzieścia dwie diody. Po jedenaście w pasku. Tu mam trzy komplety, znaczy komplety, trzy paski po dziewięć chyba, nie, po osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, po osiem. To dwie mi zostają na zapas, w razie czego. Ktoś powie, że powinny być nowe. No powinny być nowe, ale ja wiem, że te są z odzysku. Są z odzysku z telewizorów o niskim przebiegu po uszkodzonej matrycy. Więc myślę, że parę lat powinno to podziałać. No i dobra, mamy to oczyszczone. Teraz trzeba przygotować listwy. Te znaki się zgadzają. Zorganizowałem sobie tutaj taki mały kącik do tych L E D-ów. No bo wiadomo, w domu cieplej. Może uda mi się pokazać na przykładzie jednej diody, jak ja to robię. Nie jest to żaden poradnik, po prostu tak sobie wymyśliłem i tak sobie to robię. Czy dobrze, czy źle, się okaże z czasem. To akurat miska jest na chipsy. Biorę sobie pasek. Już mniej więcej wiem, na jaką długość mam to uciąć. sześć sztuk krócej, pięć mogę uciąć dłużej. Ciach. Łatwo to idzie.
Ciach. Tutaj śmietnik sobie zbieram. Następnie odtłuszczam łowiczem. Taśma dwustronna. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Po prostu nie mam nic innego na chwilę obecną, więc jestem zmuszony po prostu użyć takiej taśmy. Nożyczki mi przepadły. Nożyczki znalazłem. Ciach. Mniej więcej mamy. Dobra. Robię sobie punkty lutownicze. W sumie jeden tu już jest, ale chodzi o ten drugi. Takim sprzęciorem, zabaweczką sobie. Trzeba wiedzieć, która ścieżka. Tego sobie tylko jakby skrobę sobie go tylko. O. No i mamy gotowe punkty. Troszkę topnika, żeby to lepiej, fajniej się lutowało. Nakładam i lutujemy.
Pobielone. Kabelki mam odmierzone różnej długości, bo są różne odstępy. Tak troszkę nietypowo w tym telewizorze. Pyk. Takie zakładam. Takie były soczewki, czy tam lustra, odbłyśniki, nie wiem jak to tam to się nazywa. Bardzo podobne, prawie że identyczne, tylko mają inne punkty mocowań. Taki pakiecik. Jeden. Zostało jeszcze dziesięć. Jeden rząd już zrobiłem. Wyszło nawet, nawet w miarę. Przymocowane, okablowane, polutowane. Ten jest na odwrót, bo tu jest jakiś wystający dzyndzel. Te trzy na początku i te trzy na końcu muszą być troszkę krótsze. No te w sumie mogą być dłuższe, ale już też tak uciąłem, bo mają tutaj ciaśniej. Pamiętamy o kierunku przewodzenia. W sumie tutaj jest proste, bo wszystko jest w szereg. Mamy jedną pętlę. Tutaj na dole mamy drugą pętlę. Będzie. No i tu jest listwa, która łączy to wszystko również w kolejną pętlę i robi nam się jedna duża pętla. Z tego co wiem, takie zestawy z takich klocków można kupić. Polutowane i niepolutowane. Jak ktoś ma słabe nerwy, to niech sobie film przewinie. Dwie na zapas. Odpad. Koraliki już gotowe. Łańcuszek do telewizora. No i mam to. Tak wyszło.
Zastanawiałem się, dlaczego nie działa. Nic nie działa. Wypięło się. Jest! La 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 la, o, chyba będzie działać. Uwaga na oczy. Wszystkie świecą? Wszystkie świecą. Co to za zapasy na kamerze? Co to za efekt? Chyba kamera nie wyrabia za blisko chyba. Albo mi się to, albo mi się psuje. Ciekawe, czy to widać, czy nie. No dobra. Wszystkie świecą. No, teraz jest czysta. Teraz najgorsze. Idę łapki umyć.
Chyba siedzi. Oryginalnie był taki przewód. O, prosto z wtyczką, której wtyczki nie było. Ale chyba przerobię sobie na coś takiego. Pilot w zestawie śmietnikowym był marki Toshiba. Co on tutaj ma? Internet. Proszę bardzo. Kto pamięta takiego pendrive'a od Sony Ericssona? Gniazdo jeszcze nieprzymocowane, ale będzie. Jeszcze jest otwarty, bo tutaj obudowa jest jeszcze plus zatrzaski. A chcę zajrzeć do zasilacza. Tutaj jeszcze przyciski standardowo. Obraz naprawdę spoko.
No dobra, starczy tych zdjęć. Telewizor wygląda na to, że jest wszystko w porządku. Testowałem go przez ostatnie trzy dni i nadal go testuję. W sensie normalnie go użytkuję, jak normalny użytkownik. Jeszcze zajrzę do zasilacza, ale już kondensatorami Was nie będę męczył. Film i tak jest bardzo długi. Jak się podobało, to zostawcie łakocie. Na razie, cześć.